Ciemność, widzę ciemność! Ciemność widzę!
Któż nie zna tego cytatu z Seksmisji, co? A tymczasem witam na test misji. Jakże wizjonerski tekst, moi drodzy. No tak, dochodzimy do czasu, dzień dobry, że prąd to będzie luksus. I człowiek błotny, człowiek nieszanujący ziemi, kiedyś lejący wodę na potęgę i zużywający prąd też jakoś bez zbędnej refleksji, doszedł do takiego momentu, że grozi nam siedzenie unplugged, normalnie, bez prądu. Chwilę wam opowiem, jak ja to widzę. Ja naprawdę się w nocy zmęczyłem. Mi się śniły jakieś bzdety, kurczę. Aha. A tą lampkę to tak nie bez kozery sobie założyłem, bo właśnie się parę dni temu, jak miałem gości, śmialiśmy z tego, bo potrzebna była czołówka. Ja mówię, słuchajcie, przecież to jest kapitalna oszczędność. Świecę tylko tam, gdzie potrzebuję. Nie muszę oświetlać otoczenia za sobą, na które nie patrzę. Idę do kibla, świecę do kibel. Do kibel. <laughs> Chcę kroić bułkę, kroję bułkę na desce i mam oświetlone. Naładowanie tego kosztuje grosze i to dosłownie. Słuchajcie, wczoraj spojrzałem po tych, no, nie za wesołych wieściach o limitach z prądu. Spojrzałem na swoje rachunki, więc ja w pojedynkę, nie gotując, piorąc raz w tygodniu, zużywam około 1000 kWh rocznie. Ja. Zatem, ale naprawdę to jest tylko stawka dla singli, dla starych kawalerów. <laughs> Ja nie wiem, dla kogo to jest. To się nie da tak. To się nie da zużyć mniej niż 2000 kWh. No we dwójkę, a już rodzina to na pewno zużyje o wiele więcej. Więc tak sobie to tutaj rozpisałem na urządzenia luksusowe i takie niezbędne. No takie podstawowe. No odkurzacz, no to jest, no ile odkurzamy czasu? Chwilę, dosłownie 10 minut. Zależy kto jaką ma chatę. No ale to też wszyscy będą w speedzie wielkim to robić. Pralka, to tak jak powiedziałem, ja akurat nie męczę się gdzieś, nie trenuję, nie przepacam ciuchów, nie brudzę się gdzieś. Więc jak to jest, sobie nazbieram na jedno pranie, no i czasami coś ekstra, bo jakieś ręczniki też, czy coś, no to to jest 4-5 prań po 40-50 groszy.
Czasami po 25 na tym super eko, no to nie są jakieś moje koszty wielkie. Jestem sam, w niektórych domach się pierze na okrągło, zwłaszcza z małymi dziećmi. Oświetlenie. No dzisiaj mamy oświetlenie LED. To jakby można było na to nie patrzeć. Można coś zgasić, przygasić i tak dalej. Lodówka to jest duży koszt. To jest około 25 do 30% zużycia prądu w domu. Ona jednak cały czas pracuje. I to jest, no to jest około 300 kilowatów rocznie. 200-300 zależy kto jaką ma. Niektórzy mają zamrażarki dodatkowe. Lubią sobie jeszcze, jak mają dużą chatę gdzieś w spiżarce, podtrzymać różne mięsa, warzywa i tak dalej. No mikrofalówka, no to też używamy kilka minut, więc to tam nawet nie wliczam. Czy ekspresu, no ekspres to już tam, no ale to zależy właśnie ile kto zużywa. To są niby drobiazgi, które się składają na jakąś tą całość. Mikser kawy, no to też chwilę miele. No toster to jest tam 800 1000 watów różne, 600, no to też to jest jednak chwila. Telewizor. Telewizor to będzie, to są takie założenia, zajrzałem do netu, obliczając, że biorąc średnią taką 2,5 godziny dziennie, takie zdrowe oglądanie, to daje nam 1000 godzin, to jest około 40-50 kWh rocznie przy 2,5 godzinach dziennie. Telewizor 32-calowy. Ludzie mają różne ganka, chodź sobie kupimy taki 55 albo 60, pokażemy wszystkim. I tu już się zwiększa, tu patrzę na swoją ściągę, nawet do 150 kWh przy 2,5 godzinach. A są domy, gdzie przecież rano bajki muszą lecieć, bo muszą, no. Lecą bajki, potem popołudnie jest dla dorosłych. To już są inne tematy, teleekspresy, wiadomości, dlaczego ty, dlaczego oni, dlaczego ja, inne trudne sprawy i wieczorne jakieś kino, film, czy nawet te Netflixy i tak dalej. Komputer. Używając takiego zwykłego laptopa, no to też są grosze, bo to jest od 10, zależy czy on coś tam ma liczyć, czy nie liczyć. Tutaj w zasadzie nic nie liczy. 20-30 watów pobiera taki laptop, nie taki już, który renderuje filmy, czy ktoś gra, no to już są większe jednostki. I nawet taki laptop, już lepszy gamingowy, no to zużywa 90-100 watów i więcej, a stacjonarny komputer, no to dawniej były zasilacze 200 watów, dzisiaj są 500, 750, to już być może więcej, ja teraz nie siedzę w tych komputerach. Moja wiedza się skończyła na 500 i chyba właśnie 750, więc to jest potężny ciąg. To jest potężny ciąg, gdzie karty graficzne, to wszystko pracuje, obciąża taki zasilacz, a nikt nie siada do gier komputerowych na chwilę lub właśnie pracuje przy składaniu filmów i tym podobne. Więc to będzie tak, no, przy takim 200-watowym komputerze około 60 kWh miesięcznie, czyli 600 już nam daje rocznie. Ludzie, ja sobie nie wyobrażam, to nie, to albo się decydujemy, nie no, żyjemy normalnie i koniec. Albo no nie da się tego wszystkiego ścisnąć do 2000 kWh. Nie wyobrażam sobie. Naprawdę to wszystko będzie życie unplugged. Ja na całe szczęście tak marzyłem wrócić do akwarium, ale coś mnie, nie wiem, Bóg, siła wyższa, los, nie wiem kto, jak chcecie sobie nazywać. Ja mówię, kurczę, świat szaleje, świat wariuje, mówię, zaczekam. Chciałbym mieć, tak naprawdę chciałbym mieć akwarium, ale czy mnie teraz stać, czy założę sobie później, a być może już nigdy. I mówię, grzałki, filtry, oświetlenie, to cały czas będzie włączone, tak jak lodówka. No, życie musi tam trwać. Ale kurczę, jeszcze nie. I całe szczęście. Całe szczęście. Bo to jest 10 watów na 10 litrów wody, to jest grzałka 100-watowa. Proszę bardzo. Kuchenka elektryczna. Ludzie, ja może codziennie, co drugi dzień jakieś jajko sobie usmażę. Czy sadzone, czy jajecznicę. Raz na miesiąc jakieś leczo. Zupę raz na 2 miesiące. Z różnych powodów. Po prostu nie gotuję, a bardzo lubię. Ale to już inny temat, że czy samemu się chce i tak dalej. Czasami do piekarnika wrzucę mrożone bułeczki. To jest też parę minut. To jest moje całe zużycie, kiedy kuchenkę macie 2 kW, 5, 7, 8. Nie wyobrażam sobie na święta nie włączyć i nie piec różnych ciast, pieczeni, bigosów i tak dalej.
5 kW. Piekarnik, jeszcze inne do tego palniki u góry, jeżeli ktoś ma kuchenkę w całości elektryczną. No nie wiem, no nie da się. Czajnik, no to wam pokazywałem kubek wody 2,5 grosza. Ja gotuję 4-5 razy dziennie. No to ile to jest? 10 groszy. To jest naprawdę małe zużycie. Święta, mówię. A co z oświetleniami? Będzie smutno i ciemno. Ludzie. Ulice już są wyłączone z oświetlenia. Ludzie zrezygnują na balkonach z różnych, bo to się tak wydaje. Niektórzy lubią różne, duże łańcuchy, kolorowo świecące gwiazdki, gwiazdeczki i tak dalej. Także ja się cieszę, że tego akwarium nie wziąłem póki co. A teraz sobie wyobraźcie luksus pod tytułem klimatyzacja, wentylatory. A jak ktoś ma biuro w domu, no to tam niby sobie odciągnie od kosztów. Może zobaczymy, jak to będzie, bo to dopiero ma przejść przecież. Mają być jakieś dodatki dla tych, którzy będą oszczędzali. To jest przerażające. Ja mam 180, za 2 miesiące 180 kWh, teraz zszedłem do 160. Co z ładowaniem samochodu, moi mili? Ci, którzy ładują w domu. I tutaj mam ściągę i załóżmy, że samochód zużywa około 18-20 kW na 100 km i przy taryfie tej 50 groszy to wychodzi około 60 zł miesięcznie, czyli 120 kWh. Czyli 10 miesięcy 1200 kWh. Nie ma szans. To jest dla ludzi samotnych stawka. No, ta cała idea. Nie da rady żyć mniej niż, zużywając mniej niż 2000 kWh. Ja to tak widzę. A jeżeli będzie rzeczywiście tak wielkie podwyżki będą, no to sobie nie wyobrażam. Rzeczywiście prąd staje się luksusem i ten człowiek tutaj zaczął tak szaleć kiedyś. Nie byliśmy do tego przyzwyczajeni, nie? Tak naprawdę można było sobie zużywać. Dopiero później weszły podzielniki ciepła, liczniki na wodę i tego typu rzeczy. A jak ktoś lubił się dogrzewać farelką na przykład, 800 watów, jakiś grzejniczek, bo zimno mu. No nie. Zakładamy kufajki, ciepłe swetry i tyle. Chyba że rzeczywiście kogoś na to stać. Czyli powrót do książki przy małej lampce, gitara nieelektryczna i tyle.
I coś mi się wydaje, że tutaj nasze różne rządy na świecie coś ukrywają, że może być jeszcze gorzej niż jest, a Ziemia będzie się broniła. Czyli co? Zostaniemy pozbawieni samochodów, bo przecież ani na benzynę, prąd będzie drogi, węgla nie ma, ale jest. To jest początek końca chyba. No dobrze. Trzymajcie się. Nie było dzisiaj zbyt optymistycznie, ale takie są realia. Wyłączam, bo szkoda prądu.